King of the speech.
Rzecz niczym mistrz i uczeń. Panie Włodku, jak samopoczucie?
Bardzo dobre poczucie. Jak na ten wiek.
Jak na ten wiek, czyli tak ogólnie, jakby pan rzekł?
No dobrze, bardzo dobrze nawet tak.
Czyli bardzo dobrze, nawet super.
Nawet super tak.
Czyli całe życie mamy w dupie i jest fajnie.
O tak nieładnie powiedzieć na D.
Nieładnie na D?
No na pewno.
A na H?
O to jeszcze gorzej.
A na P?
To jeszcze gorzej.
Ale pieprzyć można.
O rany, jak... Co za szermierka słowa, ja cię chyba obrażę niedługo. Nie, to jest duży nietakt.
No, panie Włodku, niech mi pan nie mówi, że pan nie lubi pieprzyć.
Nie, no co to nie. Chyba dali skończymy tą rozmowę, nie? Bo to nie jest efektowna.
Ale każdy lepszy lubi pieprzyć. No, jak smakuje wołowina bez odrobiny pieprzu?
Nie no, tu mnie zaskakuje bez przerwy, to mi się zaczyna nie podobać ta rozmowa, tak z tym dżentelmenem.
Nie, o, panie Włodku.
Chyba na długo nie potrwa chyba ta rozmowa.
Ale to dobrze, tak już jest już, że każdy używa odrobiny pieprzu. No i soli. Pan pozwoli, żeby użyć trochę soli.
No to soli to co innego.
No, no.
Zależy do czego. A żeby tylko nie przesolić, żeby nie przesolić.
Żeby nie ale trzeba sobie pozwolić trochę posolić, prawda?
No posolić trzeba, bo bez soli nie smakuje znowu.
No bez soli nie smakuje, ale brodę pan goli, widzę.
Co? No pan nie musi. Pan nie.
Ja nie muszę, mi nie rośnie. Tylko tu trochę, na wiosnę.
Ja bardzo dobrze. Zależy jaki się ma zarost. Jak się jest młody, to się ma brodę. Tak?
A śpiewa pan przy goleniu?
Proszę?
Czy śpiewa pan przy goleniu?
Przy goleniu, tak?
Bo ja przy goleniu rapuję. Tak to czuję, bo czasami się tym nie przejmuję.
A ja bardzo nie lubię rapować, jest to niszczenie muzyki.
Nie lubi pan rapowania?
Pewno, że nie, tak.
Ale to wie pan, to jest taka sztuka gadania.
Gadanie, gadanie. Nagadać się można wszędzie. Po co psuć muzykę? Mnie to się nie podoba.
Ale to, panie Włodku, to proszę mi podać jakiś temat na przykład.
Jaki temat?
No, jakiś temat, jakieś słowo.
Słowa i chciał pan rap.
Ja o tym zarapuję, co pan mi powie tu właśnie. Ja zarapuję, uruchomiłem swoją wyobraźnię. I to po prostu pana ten mój freestyle tak trzaśnie, że pan zrozumie, czym tak naprawdę rap jest.
Rap jest. Aha, jakieś słowo powiedzieć, tak?
Poproszę słowo.
Każdego słowo, tak?
Tak, do każdego słowa mogę zarapować.
Zabawię się.
Zabawię się? No dobra, no to będzie takich słów nawał. Teraz to zrobię tak jak zabawa, no bo po prostu to jest taka prawda, zabawa to zabawa niczym lunapark. I może tak czasami bywa, że jedni mają zabawę, kiedy wypiją dwa piwa. A powiem, rzecz jest tak czasami krótka, że jednych bawi tylko wódka. I chodzi o to, niektórzy mają takie tyki, że ich bawią narkotyki. Ale powiem panu, to jest tym powodem, że ja w takie rzeczy to wcale nie wchodzę.
Ale nawija, rany Julek, jak nawija, no to strasznego, nie? No, to dziękuję za rozmowę, miło było.
Ale panie Włodku, jedną rzecz, bo po prostu tego nie puszczę i ja tego nie zrozumiem. Mam nadzieję, że od tego momentu chociaż trochę pan rap szanuje.
No, rap szanuję, tak? No, Co jest modne, to musi być dla odpowiednią sytuacją to, ale dla starszych ludzi to rapowanie to nam przeszkadza wszakże.
Przeszkadza, ale zależy, jak kto gada, wie pan.
Jak to gada, to no, gadanie, a gadanie to jeszcze...
O właśnie, gadanie a gadanie, więc jak pan chce, to kolejny rym pan dostanie.
A te rapowanie to mi się nie podoba, kończę rozmowę, miło, sympatyko. Musi pan trafić jakiegoś młodszego pana i z nim co najmniej o 30 lat i będzie pan wtedy z nim rapował jak trzeba. Jak ze mną to już chyba nie porapuje.
Pan ze mną nie porapuje? Ale ja widzę, pan trochę rapczuje.
Bye bye, wszystkiego do zobaczenia.
Okej, bye bye, dziękuję. Jeżeli spodobało Ci się moje wideo, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz mi w komentarzu, z kim chciałbyś, żebym zobaczył się w następnym odcinku. Pozdro.